On our proposal of the new modern European Union budget, the next 7-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
Dlatego właśnie, patrząc w przyszłość, proponujemy kolejny siedmioletni budżet Unii Europejskiej, w którym wydatki na zarządzanie migracjami i granicami wzrosną trzykrotnie.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Państwa członkowskie posiadające bezpośrednią granicę z Rosją i Białorusią otrzymają dodatkowe środki w ramach
And here we are at a Polish border, but we are also at a European border, and it is a shared responsibility.
zadań i spraw wewnętrznych. Te granice to jest nasza wspólna odpowiedzialność.
We have also proposed a tenfold increase in funding for military mobility and overall a fivefold increase in defense investment.
Zaproponowaliśmy również dziesięciokrotny wzrost finansowania na mobilność wojskową, a także ponad pięciokrotny wzrost inwestycji na obronność.
This is the long-term budget that has a very clear and strong focus and emphasis on defense, on military mobility and on border protection.
To jest długoterminowy budżet, który wyraźnie, dokładnie skupia się na ochronie granic, na obronności, na wszystkim tym, co wojskowe.
But of course, we have to bridge the time till the long-term next budget is in place, and we need now a surge in
Ale
Subskrybuj po więcej.